Buty czarnego lśnią ogniście, czuję w powietrzu spaleniznę. Kiedy mi ogolili głowę, nie było śladu po siwiźnie. Bardzo nas dużo, bardzo dużo i wszystkie takie jednakowe. Ale ten czarny jak kałuża mnie, krzycząc Dumme, bije w głowę. A znów ten biały jak robaki powiedział, że mam dobrą krew. I śmiał się, więc zaczęłam płakać, a płacz zamienił mi się w śmiech. Więc z chleba, chociaż jestem głodna, zrobiłam sobie dziś wisiorki. Od razu ładniej wyglądałam wśród kobiet powpychanych w worki. I zaśpiewałam sobie cicho, że jestem jak księżniczka z baśni, co czeka, by ktoś po nią przyszedł, a jedna z was skoczyła na mnie. Czy ktoś zrozumie, co to znaczy? Miała czerwone w oczach łzy, krzyczała na mnie, nie wiem za co, że jestem karmicielką wszy. I wyjaśniała, skąd są dymy i czemu część z nas dawno śpi. Po naszych ciałach, gdy leżymy, wędrują takie białe wszy. Podobno lubią słodką krew i te z nas, które jej nie mają, nie mogą razem z nami żyć. Znikają. A ja żyć mogę dzięki wszy, co ssie moją krew. Za jakie grzechy, bo ciągle pragnie mojej krwi. Więc będę żyła póki wszy.